Jest tu multum żółtych liści.
I zaraz przenoszę obowate.
Cześć, witajcie! Powoli ogarniamy nasze mieszkanie. O ile sypialnia już została ogarnięta, witrynka zrobiona, pseudo szafa postawiona i rzeczy posegregowane, tak teraz chciałabym się zająć tym kącikiem. Tutaj są rośliny w miksie, w jednej szklanej donicy, która jest w ogóle pęknięta i powinna być wymieniona. W każdym razie jest ich tu za dużo, żółte liście już same odpadają, e, także najwyższa pora się tym zająć. Plus tutaj na przykład syngonium i właśnie ten miks roślin stoją na taborecie, co nie jest ani bezpieczne, ani użyteczne, bo w każdym <laughs> momencie mogą zjechać stamtąd. I tak samo tutaj, <laughs> po waszej prawej stronie od kanapy, planuję postawić kwietnik i zamontować tam hoję obowatę, o czym Wam wspominałam w filmiku z witrynką Mills z Ikei. Po prawej będzie kwietnik, po lewej w sumie też taboret, jedyne co to drewniany. I on jest fajny o tyle, że ma dwa stopnie, więc rośliny mogę, będę mogła tutaj ustawić tak lekko pod skosem. Obawiam się, że do kwietnika będzie potrzebna większa ilość narzędzi, więc zaczniemy od Ikei, bo tutaj <laughs> wszystkie te wkręty, które są potrzebne, zawsze są na miejscu. Jak tam u Was w ogóle z pogodą było w kwietniu? Tutaj to było coś śmiesznego. Taki prawdziwy kwiecień plecień. <laughs> Od śniegu, gradu po pełne słońce. W związku z tym w te słoneczne dni zdarzyło mi się już kilka razy przesuszyć niektóre rośliny, dlatego zwracam Wam uwagę. Przyszła wiosna i czas już coraz częściej podlewać rośliny, zwłaszcza te, które nie były od lata przesadzane. Gdy uprawiacie rośliny w podłożu tradycyjnym, podłoże to jałowieje i z czasem zatrzymuje w sobie coraz mniejszą ilość wody, a zwiększająca się masa korzeni ma coraz większe zapotrzebowanie na wodę, jak i substancje odżywcze. Wyjątkowo dużo siły trzeba użyć przy składaniu tego mebla z Ikei. Zazwyczaj są one takie mało wymagające. <laughs> Dobrze, że dołożyli takie śmieszne urządzonko. Trzymak do tego imbusa, bo inaczej to nie wiem, czy byłabym w stanie to skręcić. Znaczy, na pewno nie byłabym w stanie tego skręcić. Nie dokręcam do końca, żeby wyregulować resztę nóżek.
Gotowe. I teraz pytanie, czy on mi się tam zmieści. Bo pomysł był taki, żeby ten taboret stał tutaj bokiem przy ścianie. O, <laughs> jak liczyłam, to było idealnie. I tak też jest. Jedyne co, to średnio funkcjonalne będą te niższe stopnie. Wepchnięty. Nie wiem, jak mu tam będzie, ale to zobaczymy. I wtedy mój olbrzym będzie sobie stał u góry. Fajnie. Teraz jednak <laughs> zajmiemy się nim. Jest tu multum żółtych liści. Żółte liście odrzuca w zasadzie tylko małpka Monstera adansonii. I oto podejrzewałabym ciasność w korzeniach, bo dla tych dwóch roślin jest tu troszkę za mało miejsca. Z jednej strony chciałabym je rozsadzić, a z drugiej nie chciałabym na razie ruszać <laughs> tej donicy, więc zacznę po prostu od obcięcia tej małpki. Najlepiej prawie do zera. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj po boku jest kaktus od mojej babci. Jego jako jednego chciałabym na pewno stąd przesadzić, bo trochę mi go tu szkoda w tej kompozycji. Nie widać go, a dostaje też za małą ilość światła. Nie wiem, czy trochę nie przesadziłam. Co prawda powiedziałam, że myślę nad obcięciem jej prawie do zera, ale jednakowoż jak już tak wyszło, to tak musi być. Początek roku był dość chłodny. Ta zima była taka mocno <laughs> przeplatana śniegiem i niskimi temperaturami. Mamy już jednak początek maja, robi się cieplej. Pora zwrócić uwagę na czas między podlewaniami roślin. <laughs> Tutaj jest egzemplarz, który zimą był podlewany raz w miesiącu. Tak od połowy kwietnia <laughs> zaczynam go lekko przesuszać, bo zapominam, że no już jest wiosna. <laughs> Robi się ciepło. Czas zacząć podlewać nasze rośliny trochę częściej. Skorzystam z okazji, że mam go tu wyciągniętego i jeszcze przemyję mu liście. Letnia woda, kropelka płynu do mycia naczyń i olejek nim. I wytrzymy sobie liście, bo całą zimę był niedotykany. Zdążyłam zapomnieć, jaki to jest piękny aromat. O olejku nim mówię.
Wyszło na to, że mój misterny plan poległ. No i na tym oborocie będzie <laughs> stała tylko ta jedna roślina, albo ta jedna kompozycja roślin. Anthurium arisaemoides i strelicja będą dalej stały na ziemi. Dobra, to teraz czas zająć się raz tymi monsterkami, <laughs> żeby je odłożyć z kanapy, a dwa składaniem tego kwietnika. Zmiana miejsca, bo teraz będzie zdecydowanie potrzebna większa ilość miejsca. I na Tragedia, nie kupujcie tego.
Z pomocą Adama został złożony i teraz zostało go tylko tu wstawić. W ten sposób sobie to wyobraziłam. I zaraz przenoszę tutaj obowaty.
Mam takie haczyki z Komanda, z możliwością bezszwankowego odczepienia od ściany. Dowiązałam do nich sznureczki i chyba w ten sposób zacznę podwiązywać obowate. Nie mam pewności, jak się to będzie sprawdzało i czy wytrzyma ciężar pędów, no ale to się dowiemy. <laughs> W razie czego haczyki są łatwe do ściągnięcia od ściany, bez uszkodzenia. To jest ten jeden najdłuższy pęd. Ja go zostawię na sam koniec. A na razie chciałabym się zająć tymi krótszymi.
No nie wiem. <laughs> Może z czasem zacznie to lepiej wyglądać. Albo jest tu jeszcze trochę miejsca na stoliczku, więc mogłabym tutaj małpkę posadzić. Hm. No nie wiem. Chociaż tak z daleka. Ustawiłam jeden z reflektorów <laughs> na poczet montowania obowaty, żeby ją lepiej widzieć. <laughs> No i całkiem się to prezentuje. Tylko że tu jest ciepłe światło, a stąd pada zimne i to się lekko gryzie. Dobra, zacznie rosnąć, to będzie lepiej wyglądała. Na razie jest tak biednie. A w przyszłości aż po sufit. Mm, marzenie. Dobra, zobaczymy. Może się troszkę poukłada w stronę światła i wtedy będzie lepiej się prezentować. A jak nie, to zafunduję jakieś cięcie. Jeszcze ją ładnie powycieram i już będzie przepięknie. Jeszcze zostało zająć się tylko monsterką. Ona jest mocno powyginana i skarłowaciała, dlatego myślę, że większość tych sadzonek potnę na roślinki takie jednowęzłowe. Przydałaby mi się jakaś podkładka. Sadzonki pewnie trafią po prostu do wody. To już jest konkretny pęd. Tutaj jest taka <laughs> zgięcie w tej sadzonce i dwa wolne oczka. Obcinam więc poniżej. Trochę duża taka czterolistna sadzonka, ale spróbuję, bo są tu dwa oczka, więc do tej wysokości mogę zanurzyć sadzonkę w wodzie. Będzie to eksperyment, w razie czego <laughs> tych małpek tu mam po całym mieszkaniu całą masę, więc mogę zaryzykować i potestować. Jednowęzłowa. I tu znowu taka sama sytuacja. I tu znowu taka wyciągnięta roślina. Mhm. Szczyt czterolistny. Taka podwójna sadzonka. O, a tu ogryzki tak zwane, czyli <laughs> pędowe sadzonki bezlistne. Na takie przypadki najlepsze są pudła, tak zwane ukorzeniarki albo crop boxy, które są szczelnie zamknięte. Mamy tam bardzo wysoką wilgotność powietrza, a na dnie najczęściej jest mech albo perlit.
Jak widzicie, jest już tu pełno. Ale taki ogryzek to zawsze się gdzieś zmieści. Tylko problem jest w tym, że ja tak właśnie wrzucam tutaj i wrzucam, bo się zmieści, bo się zmieści, tylko że te rośliny potem rosną. No i wygląda to tak jak tutaj, w załączonym obrazku. Tak się składa, że mam trochę sadzonek ukorzeniających się w wodzie. Dawno tu nie zaglądałam, więc dobrze jest zajrzeć raz za jakiś czas. Tu nie widać dużego wzrostu korzeni. O ile ta obowata trafiła tu niedawno, to właśnie przy wypadku tym z obowatą, gdzie mi spadła z witrynki. Tu się coś dzieje, ale też niezbyt zachwycająco. Nie chcę mieć kolejnego naczynia z wodą, dlatego spróbuję poupychać te sadzonki. Mam ich na tyle dużo, że nie jest mi żal zaryzykować. Zwracam uwagę, żeby pęd i korzenie powietrznie stały w wodzie. Do tego mogę dać te dłuższe. O, dobra, <laughs> to jest jeszcze nie pocięta. Może tak w całości? Wstawię to do pudła z perlitem. Nie, bo jak mi się to ukorzeni i będzie takie w całości, to będzie koszmar rozdzielić. Międzywęźla na tych sadzonkach są dość długie. Mogłabym je troszkę skrócić, ale w razie jakiegoś gnicia na razie zostawiam je w takiej formie. Obserwując rośliny regularnie, wyłapię ewentualne zmiany, które się będą pojawiały. Przy częstym sprawdzaniu wody szybko się je wyłapie, a tak to mamy zawsze zapas tkanki, który możemy obciąć w razie gnicia. Jakiś czas temu skończył mi się ryzyotonik i jakoś nie mogę się zabrać do zakupu. No i <laughs> przyznam się Wam, że ukorzeniam w zwykłej wodzie, bez żadnych dodatków. Szału nie ma, jeżeli chodzi o efekty, no ale wszystko się ukorzenia, jedyne co to po prostu wolniej. Teraz tak przy Was mi się przypomniało, że przecież trzykrotki są bardzo dobrym ukorzeniaczem. Mają enzym wspomagający. Zdarzało mi się wielokrotnie ukorzeniać coś z trzykrotką. W stu procentach ich efektu nie jestem pewna.
Tak sobie podziwiam. I kurczę, ale bym chciała mieć tutaj albo tu na ścianie podwieszone paprocie. Tak jak ma Klaudia w liściach. To jest coś cudownego, taki efekt. Jak spod palmy. <laughs> Tylko paproci. Na dzisiaj to już by było tyle. Życzę Wam udanej dalszej majówki i do następnego. <laughs> Na razie.